Użyj trochę głowy, nie trocin, które masz zamiast mózgu. Świr Paleta. Yeah. Znasz mnie całe życie, mówisz, że mnie znasz, ale widzisz tylko tyle, co pokażę. Zasłonięte to, co w środku gra. Mówisz o mnie w kółko, jakbyś znał mój plan. Chyba sufit zjebał ci się na ten pusty globus, a ja milczę, bo cisza częściej mówi niż krzyk tłumów, brat. Wszyscy chcą błyszczeć, jakby świat był sceną. Każdy chce być królem, lecz bez własnej korony. Już mamy króla, kiedyś król Albanii, teraz król z wyroli. Wrzucasz fotki, mówisz, że masz duszę wojownika. Kurwa znów ninja, a przy pierwszym problemie robisz z siebie uciekiniera, Szwajcar, chorągiewa, trza kurwie spalić szalik. Mówisz o wartościach, ale sprzedajesz je tanio za parę lajków, butelkę i tanią ściemę w barze. Gadasz o lojalności, o braterstwie i szacunku, a pierwsza okazja, już lecisz po ratunku. Ja nie muszę krzyczeć, by wiedzieć, kim jestem, bo mój charakter to nie post, tylko testem. Nie udaję, że mam wszystko, mam siebie, wystarczy, bo to, co mam w sercu, waży więcej niż wasze gadki. Nie pierdol mi o pieniądzach i o tym, kto ma więcej, bo wartość człowieka to nie stan konta, lecz ręce. Czy potrafią pomóc, gdy ktoś tonie w błocie? Czy chowasz się wtedy za pustym nie mogę? Nie potrzebuję fleszy, nie potrzebuję tłumu, bo najgłośniej krzyczą ci, co mają w sercu próżnię. Ja idę cicho, lecz zostawiam ślady jak burza, bo prawda nie potrzebuje krzyku, wystarczy, że wkurwia. Nie udawaj lwa, gdy w środku szczeka tchórz. Zwykły chuj do szczania, bo siła to nie mięśnie, tylko serca kur. Nie nauczysz się odwagi z memów i cytatów, musisz przegrać parę razy, żeby wygrać świat naprawdę. Nie pieniądze, nie sława, lecz serce i duma, bo człowiek bez wartości to tylko liczba, nie suma. Rodzina, honor, lojalność, uczciwość to nie dekoracja, tylko moja rzeczywistość. Pomagam, gdy mogę, nie oczekuję zwrotu, bo karma wraca, choć czasem z innego lotu. Nie noszę maski, bo w tej grze bez zasad maski spadają pierwsze, gdy życie wali z łokcia w twarz. Znasz mnie nie, ty znasz wersję, którą widzisz, a ja mam swoje wojny, o których nie mówisz. Nie potrzebuję chwały, nie potrzebuję tłumu, bo cisza daje mi więcej niż 100 waszych braw z próżni. Wy chcecie błyszczeć, ja wolę płonąć, bo światło, które mam, nie gaśnie, gdy broni. Nie gonię za fejmem, bo wiem, jak to działa. Im więcej blasku, tym dłuższy cień, co cię przywala. Ja robię swoje, bez scenariusza, bo życie pisze wersy ostrzejsze niż brzytwa. Nie gadam o marzeniach, ja je robię w czyn, bo słowa są tanie, a czyny jak diament, gdy się tli.
Dalej walczę, uruchamiam wyobraźnię.